Pokój, dobro. Dzisiaj już niedziela palmowa, więc dzieli nas krok od męki Pana Jezusa, ale niedziela palmowa jest zwana niedzielą męki pańskiej, czy według tradycji przedsoborowej drugą niedzielą męki pańskiej. No, w każdym razie dzisiaj, kiedy czytamy opis męki Pana Jezusa, pojawiają nam się przy nim ukrzyżowani ci dwaj łotrzykowie. Jeden łotr z jednej strony, drugi łotr z drugiej. I jeden i drugi mówią do Jezusa, czy przynajmniej o Jezusie. I tak troszeczkę uprzedzając fakty, można na początek dać tezę taką, że jest możliwe odkryć obecność Pana Boga nawet w najczarniejszej chwili. Mówi nam o tym postawa dobrego łotra. Ale to nie jest naturalne. To znaczy natura nie odkryje Pana Boga w cierpieniu. Natura nie zobaczy w ogóle nic dobrego w cierpieniu. To nie jest rzecz, która płynie nam z natury. Czyli kto szukałby Pana Boga tylko w jakichś cudownościach, w jakichś pięknych przeżyciach, w wspaniałych takich atmosferach różnorakich, modlitewnych i tak dalej, w cierpieniu prawdopodobnie ucieknie, nie wytrwa, a co więcej, być może nawet zacznie przeklinać Pana Boga, tak jak ten łotr niedobry. No bo to jest naturalne, że w radościach, kiedy wszystko idzie dobrze, jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, chwalmy Pana i w ogóle, a w cierpieniu uciekamy, zamykamy się, czujemy się oszukani, odrzuceni. To jest ewidentne działanie natury, czy tylko z natury. I dobry łotr pokazuje nam, czy przełamuje właściwie takie postępowanie, takie widzenie, czy niewidzenie Pana Boga. A ci, którzy wiwatowali na cześć Pana Jezusa, kiedy wjeżdżał do Jerozolimy na osiołku, wiwatowali na cześć Jego, czy że go widzieli tak w ogóle, czy z jakiegoś innego powodu. No bo tłumy później nie wybrały Jezusa w Wielki Piątek, wybrały Barabasza. Co więc powodowało, że wiwatowali przy wjeździe Jezusa do Jerozolimy? A może coś innego niż sama osoba Pana Jezusa? Może pewna atmosfera, która temu towarzyszyła, jakieś podniecenie takie, no nie chcę powiedzieć jakieś duchowe, religijne, ale coś z tym związanego, jakiś klimat taki jakiś niezwykły, coś się dzieje, zobacz, ło! No i wszyscy być może za tym jakoś polecieli.
Ale potem przecież, kiedy Jezus, ten sam Pan w Wielki Piątek jest oskarżany, jest wciągnięty w proces, ci ludzie już go nie wybierają, no bo nie ma klimatu, to nie ma wiwatu. A więc być może rzeczywiście taka atmosferka fajna, coś przyjemnego, dreszczyk emocji sprawia, że możemy wiwatować na cześć Pana Boga, czy doświadczać Jego pięknej obecności. Ale kiedy to się kończy i pojawia się cierpienie, co wtedy? Jak wtedy się zachowasz? I solą w oku jest tutaj postać dobrego łotra, który rozpoznaje Jezusa wbrew właściwie wszystkiemu. Wbrew temu wszystkiemu, co się dzieje. Najpierw wbrew wyglądowi Jezusa. No Jezus nie wyglądał specjalnie po królewsku, kiedy był zawieszony na krzyżu. A więc był niepodobny do ludzi. Ze wstrętem odwracano się wręcz od niego i ten wygląd już na dzień dobry przeczy totalnie o bóstwie Jezusa, a mimo wszystko łotr przez ten wygląd tylko zewnętrzny przebija się. Dalej, no, cała atmosfera dookoła, czyli te tłumy, które krzyczą krzyżuj go, które nie chcą Jezusa, odrzucają go w ten sposób. No, łatwiej się wybiera kogoś, kto jest kochany przez tłumy, niż kogoś, kto przez wszystkich dookoła jest odrzucony. To jest tak, jak powiedzmy 10 osób koło mnie rozmawiało o kimś źle i teraz ja co mam? Stanąć wobec nich i powiedzieć, nie, słuchajcie, nie macie racji. No nie zawsze mam odwagę do tego. Czasami lepiej nic nie powiedzieć, znaczy łatwiej nic nie powiedzieć, albo no tak, też tak myślę. Bo się boję, bo no, nie wiem, jak zareagują, może i mnie odrzucą wtedy, ja nie chcę być odrzucony, więc łotr miał właściwie wszystkie argumenty, jeśli chodzi o zachowanie tłumu, do tego, żeby Jezusa no, też odrzucić, nie uznać go. Dalej przemoc niesamowita, która wobec Jezusa została zastosowana, ona jest na tyle silna, że właściwie może przesłonić wszystko inne. Ona rozbija. Oczywiście wobec łotra podobnie, ale mówimy tu w tym kontekście jego przypatrywania się Jezusowi. Czyli przemoc jest tak mocna, że wpada niejako jak jakaś trucizna, jakieś uderzenie i potrafi zamroczyć, tak że już nie bardzo kojarzy, co się dzieje. Dalej jeszcze no, samo cierpienie łotra dobrego, który przecież też umiera na krzyżu, ono też no, nie zachęca do tego, żeby widzieć w tym drugim skazańcu, który również umiera tak jak ja i nic nie może z tym zrobić, bo gdyby mógł, to pewnie by zrobił. Nie zachęca, żeby wierzyć, że jest to ktoś więcej niż tylko jakiś wichrzyciel, ktoś, kto, no może i niewinnie, okej, może nic złego nie zrobił, ale dobrego też już teraz nic nie robi, bo jest przybity, umiera i cześć, i sprawa się kończy. To jest kolejny argument, który mówi, no nie można uznać go za kogoś więcej niż człowieka.
No i taki może i pośredni argument, brak uczniów Jezusa pod krzyżem. Może ten łotr dobry nie wiedział nawet, że Jezus ma uczniów, ale sam fakt, że uczniowie uciekli, zdradzili, no też nie wystawia Jezusowi jakiegoś specjalnie świadectwa świetnego, że jest jakimś nadzwyczajnym kimś, bo jak był nadzwyczajny, to uczniowie zostali z nim. Może ze strachu, może z zakochania się, no nie wiadomo, ale w każdym razie nie ma ich, więc wszystkie te argumenty mówią jasno, to nie jest nikt niezwykły. I wbrew temu wszystkiemu i na przekór temu, dobry łotr uznaje Jezusa za króla, tego, który ma władzę nad życiem i śmiercią, tego, od którego zależy też i moje jako dobrego łotra życie. Dlatego łotr powierza swoje życie komuś takiemu, kogo jak można rozpoznać jako Boga, jako króla, jako kogoś, kto ma jakąkolwiek władzę. No to jest niesamowita postawa tego człowieka i naprawdę jest dla mnie solą w oku, że potrafi w takim momencie tak głębokiego cierpienia, nawet gdyby wziąć tylko ten jeden argument, jednak Jezusa rozpoznać i chwycić się Go, trzymać się mocno nadziei, obietnicy, którą Jezus mu składa. I wiara dobrego łotra w takim momencie nie jest czymś naturalnym. To nie jest jakaś rzecz oczywista. W sposób naturalny reaguje natomiast ten drugi łotr, zły, czy jak go byśmy chcieli nazwać. Czyli on nie rozpoznaje w Jezusie nikogo niezwykłego ponad jakiegoś może lekko stukniętego szaleńca, który podaje się za kogoś więcej, czy uważa się za kogoś więcej niż jest. I po prostu łotr mu urąga, kpi sobie z niego, szydzi, naśmiewa się z niego i czuje się bezkarnie w tym. No bo co może zrobić ktoś, kto umiera na krzyżu? Ktoś, kto jest taki sam jak ja, ma taką samą władzę jak ja, czyli żadną. No to jest skazaniec, który umiera, nie będzie się mógł nawet zemścić za te moje szyderstwa, bo za chwilę umrze, ja umrę i cześć, i jest po sprawie, więc mogę bezkarnie go obrzucać wyzwiskami, trochę może mi to ulży, kiedy ja sam umieram. I to jest postawa zupełnie naturalna, postawa, która widzi tylko to, co dostępne jest dla oka. I na pierwszy rzut oka tak właśnie ten drugi, ten zły łotr Jezusa odbiera. A więc wiara w takim momencie nie przychodzi wcale łatwo. Ona jest wynikiem walki, totalnego zmagania. Tym bardziej, że mówimy o kresie życia, to są ostatnie chwile, kiedy dobry i zły łotr żyją, więc no, zdajemy sobie też sprawę, że w tych ostatnich momentach diabeł szczególnie mocno atakuje w rozmaity sposób po to, aby no, jeszcze próbować wydrzeć człowieka Panu Bogu, żeby jeszcze skusić do tego, aby człowiek Bogu bluźnił, aby go odrzucił, no i w ten sposób stracił łaskę życia wiecznego w niebie. Być może też ten drugi zły łotr po prostu był tak nauczony reagować. Może on po prostu w ten sposób żył, że drwił sobie, kpił, szydził z innych, nic sobie z nich nie robił. Być może nawet nieraz jeszcze wcześniej dostał w ucho za to, może wiele stracił, ale być może tak nauczył się funkcjonować, reagować. Może po prostu nie wiedział, czy nie chciał nawet myśleć, że można inaczej. Ale być może było również tak, że gasił w sobie wcześniej wszelkie odruchy miłosierdzia, czy jakiegoś rozumienia drugiego człowieka. Niszczył je w sobie świadomie, programowo. Może być chciał taki twardy, niezależny, obojętny. I w ten sposób faktycznie uczynił swoje serce kamieniem, tak, że przestał już odczuwać potem te poruszenia, te wezwania do miłosierdzia, do zrozumienia drugiego człowieka. Może on faktycznie po prostu nikogo nie chciał rozumieć, nie chciał nikomu pomagać. I w ten sposób doprowadził się do takiej granicy, że nie jest w stanie rozpoznać Pana Boga, ponieważ reaguje tylko w sposób naturalny. Zabił sam w sobie możliwość doświadczania duchowego. A więc jest to możliwe przez dłuższy czas, tak reagując, uczynić własne serce kamieniem, zagłuszyć kompletnie w sobie, czy zniszczyć ten głos, który wzywa do przemiany, do nawrócenia. No i tak, zgodnie z tytułem tego rozważania, modlitwa łotrów, to modlitwa, no tak w cudzysłowie oczywiście, tego łotra złego, to jest szyderstwo, to są bluźnierstwa. To jest odrzucenie Pana Boga, chociaż z drugiej strony to jest też dosyć interesujące, jeśli przełożymy to na nasze czasy, na współczesność, bo jest przecież bardzo potężny atak na Kościół czy na Pana Boga samego. Nie chcę się tu odnosić do żadnych konkretnych sytuacji, tylko mówię ogólnie, że wciąż pojawiają się bluźnierstwa na różnych poziomach, nawet sztuki. I to jest interesujące, że ludzie, którzy to robią, deklarują się jako ateiści. Uznają, że Pan Bóg nie istnieje. I no rzeczywiście jest fascynujące, że przez tyle lat czy wieków no, ci, którzy nie wierzą w Pana Boga, no walczą z Nim cały czas. No może niechcący dając świadectwo tego, że No może jednak jakaś tam cząsteczka Pana Boga została, może jednak jakiś tam okruch, może jakiś coś tam pozostało żywe. No na wszelki wypadek go lepiej nienawidzieć i niszczyć. I to wzbudza cały czas Pan Bóg niesamowite emocje. A jeśli jest tak, że te emocje są wzbudzane przez wierzących w Pana Boga, no to jeszcze lepiej. To jest kapitalne świadectwo prawdziwej wiary. I właśnie taką wiarę, jak sądzę, okazał dobry łotr, którego modlitwą było oddanie się Jezusowi. On rozmawia z Jezusem jako z Panem, jako z Królem. To dla mnie jest to po prostu poza zasięgiem mojej małej czaszki, że ktoś w takim momencie, nie mając żadnej perspektywy, umierając, ufa. Bo oczywiście można powiedzieć, że w rozpaczy można zaufać, bo już nie mam wyjścia, po prostu nie mam już nic innego, no do tego się chwytam. Powolutku, on się chwyta konkretnie słowa Jezusa. On przyjmuje w zaufaniu to, co Jezus mówi. Będziesz ze mną dziś w raju. I ten człowiek to przyjmuje. On ufa, czyli jest to pozytywne działanie, a nie negatywne w znaczeniu, że wpada w rozpacz, już nic więcej nie ma, to się łapie się czegokolwiek. I to jest postawa, która jest solą w oku, czyli modlitwa dobrego łotra jest wskazaniem, że można Jezusa odkrywać w najczarniejszej sytuacji. Nie wiem jak wy, jakbyście się odważyli to porównać, ale ja z całą pewnością nie byłem jeszcze w takiej sytuacji jak łotr zawieszony na krzyżu. No, różne ciężkie miałem sytuacje, ale takiej chyba jeszcze raczej nie. I on w takim momencie rozpoznaje Jezusa. No więc wstyd dla mnie, że nie rozpoznaję w łatwiejszych sytuacjach, trudnych, ale jednak łatwiejszych, nie rozpoznaję obecności mojego Pana. Więc ta niedziela palmowa, niedziela Męki Pańskiej, też niedziela wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy, tych wiwatów, wołania, świętowania, ona trochę nas pyta, jaka jest Twoja modlitwa dzisiaj, czyli z czym się zwracasz do Pana Jezusa i czego rozpoznajesz w tym, co Cię otacza, w tych wydarzeniach, które na Ciebie przychodzą. A pytanie jest ważne, bo czekają nas najważniejsze dni naszego świętowania, Triduum Paschalne, które jeśli chcemy rzeczywiście przeżyć, to znaczy pozwolić, żeby łaska w nas zamieszkała, zagościła, zakorzeniła się i wydała owoce, no to musimy wiedzieć, do kogo przychodzimy. To musimy rozpoznawać naszego Pana nie tylko na liturgii, bo to jest oczywiste i podstawowe, ale także poza nią, także w tych wydarzeniach nieliturgicznych, w których Pan Bóg też na swój sposób, taki, który sobie sam ustali w odniesieniu do Twojego życia, faktów Twojego życia, tego, jakie jest Twoje serce, jakie On ma plany wobec Ciebie, będzie działał.